Dobra, idziemy teraz do dziewczyn, bo chcą dziewczyny pokazać, jak szaleją na, na, na co? Na trampolinie.
Na trampolinie. Waneska właśnie przyszła i poprosiła, żebyśmy przyszli do niej.
No to idziemy. Tak jak mówiłem, ten camping jest kameralny, cisza.
Spokój, fajnie, bardzo nam się podoba.
Tu dużo wolnych domków jest, ale ja się nie dziwię. <laughs> Trochę mogłaby tu za, bardziej zadbać o tą higienę.
A czy głównie chodzi o toalety, żeby bardziej zadbała.
No.
Bo ogólnie toalety są e, nowe, no tylko ta higiena jest trochę taka nie za bardzo. Super.
Ja umiem, ja umiem salto zrobić.
Mama! Patrz, umie tak, tak.
Zobacz, jak ona skacze.
Super, fajnie.
Paluszka.
Mama, paluszek.
Ach, na paluszki. Nie bolą ci te paluszki? Naprawdę?
A ja umiem salto zrobić. A co się? Ja umiem salto zrobić.
A to trzeba podskoczyć.
Tak, ale ja tak nie umiem, bo się boję, że skręt, bo zagłosem.
Mama, patrz, umie się
I zac...
Ty nie skacz, bo wyskoczysz.
Brawo!
I patrz, co umie.
A zawsze od Nikoli się nauczyłam, że się skacze i robi się tak.
Hmm.
Tylko to się mi nie wyszło.
Tak, patrz, tak, mocno, tak. Amelia, idź, idź, balanowe.
Wychodź, wyskakuj.
I, i teraz tak, tak.
Ale trampolina fajna jest.
Mhm.
Taka widać.
Tata, tata, zobacz, tata, zobacz.
A ona musiała chyba w tym roku, bo widać, że nowa jest.
Bo to nowa jest, no.
A mama Waneska umie na mnie stać.
No i to ogólnie powinien.
Jaka gimnastyka, super! Brawo, Wanesko!
I skacz.
Tak, i skaczemy. I to same, same my wymyśliliśmy.
Mama, patrz, jestem tu, idź, Amelia, idź, Amelia. Patrz, jestem taka duża.
Ciuchcia, ciuchcia jedzie.
Najmniejsza, najgłośniejsza. Tam dalej są pola. Więc cisza, spokój z tej strony. A tam jakbyśmy poszli, to byśmy tam na te klify zaszli. No, tu jest wjazd na ten camping cały. No tutaj cenę, cenę domków. To jest w sezonie.
A to przed sezonem.
A to jest przed i po sezonie. Więc różnica jest kolosalna. Że to jest jedna noc, weekend, dwie noce. To jest tydzień.
A tu jest też tydzień i ekstra, ekstra noc.
Tylko już w sezonie.
Nie wiem, co to ekstra noc. No ale dobra. No i, i to takie ceny. A my za, jak to powiedzieć, w, w tym, w sezonie, za ten kamp, za tę miejscówkę, co tam widzieliście, z prądem, to zapłaciliśmy za sześć nocy. sześć, no, sześć nocy, sto pięćdziesiąt tam chyba trzy euro. Więc macie porównanie, to pada. A to jest właśnie między te dwa miesiące.
No to, to, to dużo na tydzień, czterysta pięćdziesiąt pięć.
No, no to ile człowiek zaoszczędza pod namiotem?
Mm. A po drugie jest fajnie.
Cały czas na dworzu w sumie.
Tak, dziewczyny się integrują razem.
Co tam jeszcze idziemy?
No możemy tu pokazać. Dziewczyny się razem integrują, prawda?
No i tak jak... No.
Spędzają czas na świeżym powietrzu.
I tak jak mówiłem, ten camping ma dwie gwiazdki.
Nie ma dużo gwiazdek, ale, ale jest w ogóle przyjemnie, żeby, żeby nie te toalety, to po prostu jest super fajnie.
No nie ma się czego doczepić. No fakt, że tu nie ma sklepiku żadnego na terenie, bo w Szwajcarii jak byliśmy, to tam można było bułki sobie zamawiać.
Ale w sumie tutaj do miasteczka nie mamy daleko.
Nie.
W sumie nie wiem, jeszcze nie byliśmy piechotą, jutro mamy się wybrać.
Jutro. Jutro się wybierzemy, fotki porobimy.
Wybierz... Mhm. To i ewentualnie wtedy powiemy, ile czasu nam e, było potrzeba dojścia do takiego miasteczka.
Bo... Mhm.
I hałasu, dlatego wybieramy taką, takie spokojne.
Bo nas głowa później boli.
Jeżeli chcemy podjechać gdzieś, gdzie żeby dzieci się wybawiły, to wtedy wolimy w auto wsiąść i podjechać kawałek, czy nawet pół godziny, czy godzinę i wtedy przyjechać i delektować się świeżym powietrzem i ciszą.
Mhm. No, tutaj fajny jest sąsiad, cmentarz.
Może?
Może. Więc to tak wygląda. Pokażę wam, o, tutaj za tym murem. Tam taka kapliczka widać. Tylko nie wiem, czy będzie dobrze widać, bo te kamerki sportowe trochę oddalają, ale jak ja patrzę, jak wtedy na tym wyciągu górskim, na tym wyciągu górskim to jednak to tak nie było źle.
Mogliśmy Belusia wziąć.
No i cisza, spokój. Tutaj Francuz z psem sobie wyszedł.
No w sumie mogliśmy też Belusia wziąć, to też by sobie pohasał.
Miły. A Beluś cały czas jest na dworze. <laughs> Tu jest mała różnica. Dla niego już nie ma frajdy. No to taka jest reklama, szyld tego kampingu. No to jeszcze jest minus, że tutaj babki nie ma w recepcji cały czas, że ona tak...
Ona rano jest od ósmej do dwunastej i później od czternastej, nie, od czternastej, od piętnastej do osiemnastej.
I później tylko po piętnastej. Nie, nie, o czternastej nie, po około piętnastej, po piętnastej.
I w tych godzinach trzeba po prostu celować <laughs> w nią, jeżeli coś potrzebujemy.
No i to też tak celować w nią.
Ale w sumie my nic nie potrzebujemy, tylko jedynie wczoraj musieliśmy żetony ja, wykupić.
No żeto, te żetony. No tu Wi-Fi, tu Wi-Fi nie jest szaleńcze.
No, w Szwajcarii było lepsze.
Słabiutkie. No ja mam zdjęcie, to co zrobiłem sobie zdjęcie, jaka jest. Jakie jest tam Wi-Fi było, a jakie tu jest. Nie, tu jest słabiutkie, to jest.
Ale, ale chodzi internet.
Znaczy chodzi, bo przez mój telefon chodzi. <laughs>
Tam idziemy jeszcze zobacz pokazać kawałek. Te domki bardzo ładne są, e, udekorowane, ale to mi się wydaje, że e, to są małżeństwa takie w wieku emerytalnym i że oni chyba e, co roku opłacają, a czy opłacają cały rok.
To są takie, takie emeryci, po prostu Francuzi emeryci i ten. Cały rok
I mi się zdaje, że oni co roku tu przyjeżdżają i o te domki dbają i y, z wierzchu właśnie te kwiatki są y, podlewane, dbane.
na sezon. No. I podlewają, obcinają trawę. No i właśnie to, co tu mówiłem, że tu właśnie są Polacy.
Polacy
Oni właśnie gdzieś pojechali,
na cały dzień.
bo nie ma ich od cały dzień w ogóle. Nie wiem, może jakiś tutaj park rozrywki jest, nie wiem. Ale takie maluchy to też, oni maluchy mają tu.
Mhm, z maluszkami.
No i mówiłem, o, tu przyczepa kampingowa akurat stoi z Holandii.
Tutaj ten domek bardzo ładny jest, udekorowany kwiatkami.
No i to widać, że ktoś tutaj cały sezon siedzi.
Mhm.
Bo to nie widać, że to jest już inna półka. No i w sumie pierwsza opcja była taka, żeby chcieliśmy się tu rozbić, o, na tej dwudziestce.
Ale tutaj, no i to jest duży, zobacz, Adaś.
No, tu jest duży plac.
Zobacz.
To jest ogromniasty w porównaniu z naszym.
No. No ale niestety byliśmy po prostu pod wrażeniem i
Ale, ale po prostu byśmy mieli daleko do
do toalety i tam, żeby naczynia myć.
sanit-, sanitariatu. Jak teraz sobie pomyślę, jak ja mam taki kawał iść, nie wiem, czy tu będzie nasz namiot widać stąd.
Mhm. No, kawałek, kawałek jest.
No to, żeby tu był drugi sanitariat, o, no to byłoby ok.
No, to daleko jest.
Ja nawet nie wiem, nie widać tego nasze.
No, ale gdzieś tam, w tamtym kierunku.
No, tak jak tam te zabudowania widać.
No, to kawałek. Jeszcze, jeszcze komuś by się zachciało w nocy siku, no to ja cię kręcę po ciemku.
To nam by się nie chciało łazić. No to by chyba prędzej po drodze by gdzieś zrobił, niż doszedł. I to jest skrzynka. I to jest normalne wejście. Przejściówkę tylko trzeba sobie dokupić. I normalnie sztrom, prąd. No. I dziewczyny teraz próbują.
To ta.
No, możecie, pewnie.
No.
Mazur.
Próbujemy.
Wow, ślicznie.
O, zepsułam się.
Już.
Tata, zobacz, jak ładnie Nikola narysowała.
No.
Proszę, Nikolka.
Mm.
Jak normalna czekolada.
No.
Mm.
Ale trochę inna.
Francuska.
No i nasza.
Dobra. Ale wydaje mi się, że szwajcarska, szwajcarska jest lepsza, nie?
Tak.
Mhm.
Dobra jest, ale szwajcarska ma taki...
Znaczy mi się wydaje, że ona jakby była w lodówce, byłaby może lepsza, bo jest taka trochę gumowata.
Mm, możliwe. Wiesz, dobra jest. A szwajcarska bardziej taka jest... Mm, mhm.
Czekoladowa. Bo ta to taka karmelowa, czy nie karmelowa?
Mleczna. Mleczna.
Nie, ona jest y, z musli.
Pić chcesz?
A, z musli, no.
No co ci dać
Orzechowa.
Tak, orzechowa jest nawet tu pisze,
nalać wodę?
Mm.
że orzechowa jest.
Mm. To jest orzechowa, a tamta była mleczna. Może tym się różni, ale, ale pyszna, nie?
No. Dobra. A gdzie moja czekolada?